Dzień dobry, witamy z Legnicy. Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Świat pod Kyczerą i jego organizatorzy, Łemkowski Zespół Pieśni i Tańca Kyczera oraz Legnickie Centrum Kultury. Wychodząc naprzeciw inicjatywie sygnatariuszy Porozumienia Festiwali Polski Zachodniej, chcemy też pokazać tańce, włączyć się do naszej wspólnej akcji. Pokażemy tańce łemkowskie, a właściwie mały fragment tańców łemkowskich i żeby te tańce zaprezentować, muszę sięgnąć po pewien bardzo ważny atrybut. Tym atrybutem jest czuchania, czyli element stroju męskiego, płaszcz wykonany z brązowego samodziału, z bardzo dużym, obszernym kołnierzem i rękawami, które tak naprawdę służyły za sakwy, za kieszenie, ponieważ były zaszyte. Czuchanie zarzucało się na ramiona. Bardzo ważnym elementem stroju, istotnym, są ozdoby. Ta czuchania pochodzi, to jest rekonstrukcja oczywiście, pochodzi z zachodniej Łemkowszczyzny, charakteryzowała się takimi białymi pasami na rękawach oraz z tyłu na kołnierzu. Oczywiście dodatkowo do tych białych pasów doczepione są toroky, czyli frędzle, a mówię o tym, ponieważ one również będą grały istotną rolę w tańcu. Taniec, który chciałbym dzisiaj przedstawić, nosi nazwę dyrda. Starej dyrda albo dyrda. Najkrócej mówiąc, jest to jeden z tańców trzęsionych. Tańczony był przeważnie przez ludzi już trochę starszych. Jeżeli ktoś miał czuchę, to znaczy, że był już gospodarzem albo starszym, albo przede wszystkim zasobnym, ponieważ czucha była drogim elementem stroju, więc musiał już mieć fundusze na zakup takiej czuchy, a właściwie na jej uszycie z sukna. I tańce takie właśnie trzęsione, a szczególnie taniec dyrda, tańczono na zabawach, ale przede wszystkim na weselach, bo tam najczęściej spotykali się stateczni gospodarze, na przykład starosta weselny. Do tego tańca są następujące słowa i pozwólcie, że będę dzisiaj jednocześnie pracować i za śpiewaka, tancerza, i także za muzyka.
Nazwa dyrda wzięła się od słów pieśni, od fragmentu przyśpiewki. Hej, a ja stary dyrda, hej, ne tańcował nigda, ej, a teraz już muszu, hej, choć sia tu za duszu, ej, a teraz już muszu, hej, choć sia tu za duszu. Pam, pam, pa, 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 pam. Pa, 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 pam. Pa, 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 pam. Ta, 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 ta. Ta, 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 tam. Ta, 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 ta. Oczywiście ten taniec można było tańczyć i właśnie należało tańczyć w parze. Więc stateczny gospodarz, gazda, tańczył go na przykład z gospodynią, z żoną albo starościną weselną. Myślę, że następnym razem, a jeżeli taka okazja będzie, zaprezentuję ten taniec w parze, ale póki co pokażę, jak mógł zachować się w tańcu gospodarz. Mógł też oczywiście pokazać też pewne triki, na przykład takie pam, pa, pam, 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 pa, tam, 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 ta, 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 tam, ta, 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 tam, ta, tam, ta, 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 ta. A jak był jeszcze krzepki, to mógł na przykład sięgnąć do elementów kroku czardasz. Jam, pa, pam, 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 pam. Jam, pa, pam, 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 pam. Jam, pa, pam, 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 pam. Ta, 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 ta. Jam, ta, tam, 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 tam. Jam, tam, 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 tam. Myślę, że taka zachęta mała do sięgnięcia do folkloru Łemków, do tańców łemkowskich. Na dzisiaj to tyle. Dziękuję za uwagę i zapraszamy na prezentacje nasze zarówno na YouTubie, jak też na żywo, ale to już sądzę w niedalekiej przyszłości. Do zobaczenia.